Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj ze mną gra missus Adamu piętnaście.
Witam serdecznie.
I w tym odcinku będziemy robić orkę zimową.
Workę powiadasz?
Tak. Yy, wybierzemy się na pole któreś tam po drodze, zaraz zobaczymy. Tutaj jeszcze kombajny do wiatru nie schowane. Nie wiem czemu, ale pracownicy pewnie się opierdzielają. W nawiasie Adam i Kaziu.
Zimą wieje. Zimą wieje. Kazia nie ma.
A my sobie lecimy na pole poorać.
Ten niuch ma ten trzysta dwadzieścia koni, także się zapytamy?
Yy, tak, trzysta dwadzieścia koni ma ten niuch. A co, nie wygląda?
Nie, nie, tak z ciekawości się tylko zapytałem.
No nie wiem, no taki no... Nie wiem, no. No w sumie nie wiem, tak. Bo tutaj ktoś ominął, jaki menda. Kto tu ciął?
Z pewnością Miki.
O, tu kukurydza, widzisz, to jeszcze... O, ja to jeszcze kombajny będę musiał kukurydzę tam zrobić, widzę.
Na ziarnko.
Na ziarnko.
O, Miki znalazł jakieś paletko.
Znalazłem poletko, ops.
Śwu-, śwółkę.
Tak, tylko to trzeba pług obkręcić.
Chyba nie, nie tędy, nie tędy droga chyba, tym pługiem.
Ten tyndy droga, tylko że... O.
Jak ty będziesz? Jak ty będziesz to robił? Z drugiej strony, no proszę cię, no.
<laughs> No i chyba znak, no właśnie, ściąłem znak. O ty! Czekaj, wysiadłem ciągnika. Tylko poprzeczniak taki rób, żeby był poprzeczniak, nie? Żeby tam na trawę nie wyjeżdżać.
Czekaj, zanim... Czemu akurat na tę stronę? Nie mogliśmy od dupy strony zajechać, a nie z tej strony? To zanim...
<laughs> A co może tej strony?
No, zanim się teraz obróci, to...
Poczekać za tobą?
No, żeby było realnie, możesz poczekać.
Dobra, to ci poprzeszkadzam. Ty chyba tworzenie pola rozpocząłem, czy nie? Ja nie chcę.
Zezwól na tworzenie pól. Dobra.
O, teraz będzie dobrze. Nie chcę, bo to...
No to co?
Co, lecimy?
Lecimy na Szczecin.
No to ja prowadzę, będę samcem alfa w tym stadzie. Kurde, weźmiemy sobie taką kamerę, żeby ładnie prosto orać.
Samcem alfa.
Przy okazji Adasia będzie można zobaczyć chyba. Może nie. E, no idzie ten case'ik, nie?
No, case'ik ten, ale Niusiek też zaskakująco ładnie leci.
No przecież on ma też trzy... Bo co to się z tym polem stało? Aha, bo on tak idzie się nie dobra, sorry.
No, bo on tak idzie krzywutko.
Nie, krzywutko. Ogólnie ludzie, dziękuję już za ponad tysiąc widzów na kanale.
Krz.
Bo to jest już sporo w takim okresie czasu.
Miki Gaming.
Tak, i chyba coś koło trzydziestu tysięcy wyświetleń. Nie, nie koło trzydziestu. Koło dwudziestu chyba z hakiem jest wyświetleń. Jak się nie mylę. To jest też bardzo dużo i dziękuję.
A ja dziękuję za prawie milion. Haha.
No tak, ja tamtym też podziękowałem.
Nie, serio, niedługo będzie milion, będzie z tego odcinek u mnie.
Boż. Ej, czemu... <laughs> Nie wiem, czy w realu bym też tego robił, ale chyba bym tak najpierw porozrywał te kawałki małe.
Z pewnością pojechalibyśmy od tamtej strony i jechalibyśmy prosto, ale dobra.
Dobra, cicho bądź.
Realność w tej grze jest zawsze podstawą, wiesz o tym.
Hmm?
<laughs> Boże, jak ty te krzoki to wkurzyły.
Ubrudziły mi się skiby na górze, chociaż wcale nie były w ziemi, no to logiczne.
Weź.
Wiesz co, poczekaj, chodź, to jakoś założymy normalnie.
Podstawa.
No tekstury trzysta sześćdziesiąt orki, nawet fajnie to wygląda.
Mhm. Szczerze, to właśnie od tej strony byśmy zaczęli.
No. Żeby to jakoś wyglądało w miarę. Czy tak pewnie będzie źle. Nie, no ale idzie. Ogólnie... Może jakieś jeszcze gry będziemy nagrywać, Adaś, tak?
U mnie to chyba każdy wie, a u ciebie to, to ja nawet sam nie wiem.
Ja właśnie nie wiem, co tu nagrać. No w sumie farminga nagrywam. Ludzie napiszcie, co jeszcze nagrywać, bo nie wiem, no. Wota bym nagrał, ale Wota w sumie nie mogę nagrywać, bo to mi program koliguje.
Koliguję, kurwa, jaki tekst.
FIFA dzisiaj chciałem nagrać, to mi się akcent sam wyłącza, to coś kurde chore.
No troszkę.
Co L S mi śmiga? L S bardzo ładnie chodzi.
Nie, to jest bardzo ładnie zoptymalizowane.
Epidemika może wrzucę kiedyś jeszcze, o. Może kiedyś będzie mi się chciało nagrać.
Outlasta, jak przestanie się bać tej gry.
Nie boję się, ale mi się nie chce.
Boi się, boi się, boi się.
Nie boję się Outlasta. Nie mam się czego bać w tej grze.
Zombie.
Tam zombie. W Outlaście.
<laughs> No.
Ty chory jesteś.
Nie, ale po, szczerze.
O, o zombie, może Dead Island zaczniemy wrzucać.
Może jednak, widzisz, podpowiedziałem ci. Nie wiem, że zombie zawsze podpowiedzą. Szczerze, no to tak, no ja u siebie już ustawiłem, co chcę na razie nagrywać.
Ja bym jeszcze tą FIFA zaczął nagrywać piętnastkę, tylko no coś ten program mi nie... Nie, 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 no. No się wyłącza, muszę, popróbuję, może coś tam się zrobi. Żeby było dobrze.
U mnie farming podstawa, potem FIFA World, Call of Duty <laughs> i Outlast.
Ktoś do mnie dzwoni na Skype'ie. Zapomniałem wejść nie przeszkadzać.
Oj tam, oj tam, przeżyją to.
Oj tam, oj tam. No będzie dobrze. A, w sumie też. Może gra z widzami będzie. U Adasia to już jest, ale nie wiem. Może ja też coś takiego zrobię.
Ale z farminga?
Zobaczymy. Z farminga może.
Nie, u mnie to chyba z każdej gry masz, mogą ze mną zagrać. W FIFA mogą zagrać, w e, farminga zagrać, e, w Call of Duty nawet można zagrać ze mną.
W sumie też bym... Jakbym mógł, wiesz, nagrywać FIFA i WOTA czy coś, też bym...
Nawet WOTA.
Chyba Kaskader dzwoni, bo już bardzo długo dzwoni. Kaskader przedzwoni cały czas. <laughs> Tak nie odbiorę teraz.
No, chociaż Kaskader będzie jako...
Czyli dlatego jest warto wchodzić na nie przeszkadzać na, na Skype'ie, kurde.
Miki, mieliśmy jechać prosto, nie znów nierealnie jedziesz. Dobra, to ja pojadę tu prosto.
Jak nierealnie.
Nie, ja to nie będę jechał tym łukiem, bo to naprawdę żalowo.
O, po krzokach.
Ja tu pojadę prosto, wyoram, tak będzie chociaż.
Pług mi się trochę skrzywił, ty. No co ty?
Ty, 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 ty już tam...
No kto tu gra? Ja pierdzielę, ty chyba chory na łeb jesteś. Po co tak pojechałeś?
Dobra. Ale będzie, będzie realnie, nie będę kurwa takie łuki robił.
Będzie realniej. Chyba chory na łeb jesteś.
Zobacz, i teraz sobie zawracam i będzie prościej.
Ale wiesz, że w real... Nie, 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 nie. Boże, z kim ja gram?
Na pewno chyba...
O, tak jest realniej.
Chyba na pewno łatwiej tak niż yy, zapierdalać tak.
Łatwiej, ale realniej na pewno nie jest, jak powiedziałeś.
O Jezus, czepiasz się teraz jednego.
Byś Bruce miał tutaj stok na tym polu.
O, jakbyś takie pole, to na pewno by, byś w realu takie o.
Dałoby się normalnie zaorać bez problemu, tylko wiesz.
Już to widzę, jakbyś tym, yy, takie, po takim łuku, jak tam był, pojechałbyś yy, twoim M F-em. Już to widzę.
Jechałem.
No na pewno.
Nawet mam nagrane. Na telefonie, mogę ci pokazać.
No to pokażesz, pokażesz. Jeszcze tak.
Dokładnie po takim samym.
Czekam. No dobra, to ty, ty się baw tym klinem, potem wyjedziesz trzydziestką, będziesz się bawił.
Ja pierdzielę, jak tak można było przeorać? W ogóle przecież to jest... Nawet nie przypuszczałem, że takie myślenie masz.
Mam. Bo ja już widzisz, tak mam prostą drogę, a tak się będę pierdolił tam. Całe życie.
No, tylko tak sobie możesz w grze poorać, ale w... nie w rzeczywistości.
Bo jakbyśmy normalnie zaczęli orać od początku, tak jak ja chciałem od drugiej strony, to ładnie byśmy mieli zaorane. Tak to zacząłeś od dupy strony, a tej kurde jakiejś pokręconej.
No dobra, skąd zacząłem.
Tak to ładnie jest. Czepiasz się szczegółów po prostu.
Nie czepiam się szczegółów.
Bo sam powiedziałeś, że trzeba będzie prosto pojechać wyorać. No to pojechałem prosto i wyorałem.
Ale kurde, prosto to miałem na myśli, że prosto, ale nie, że kurde prosto, że jakieś przecięcie przez środek pola.
<laughs> Gdzie ty tam masz środek pola, człowieku?
No tutaj.
Ty, ty, kurwa tam żeś po łuku jechał, a ja ładnie po prostu
Ej, tu chyba na tym pole rozrzucaliśmy obornik i chyba trochę brakło. A, bo się, bo się skończył chyba obornik, nie?
czepiasz.
No.
No i mi się skończył to.
W poprzednim let's playu.
Dobra, teraz tak, ty kurwa jedziesz pewnie tą stroną.
No. Poczekasz sobie.
Nie będę czekał.
Będziesz czekał.
Nie będę czekał. Jadę od drugiej strony.
Będziesz czekał.
Znów rozr rozoruję w środek i będzie spokój.
No chyba chory będziesz. Znowu sto razy to pole. Nie, nie, ludzie, jak ja mam grać z nim? Boż.
Tak jak ja z tobą. Jezus Maria.
Czy to jest do chusteczki niepodobne.
Chusteczki, kurwa. Jakie porównanie, proszę cię. Jedź, jedź tym czymś.
Normalne.
Nawet nie powiedziałeś, czym jeździsz.
Mam lepszy od ciebie.
Nawet nie powiedziałeś, czym jeździsz. Widzom.
Case'em, chyba widać.
Ale może ktoś na przykład nie wie, że to jest case mag.
Popsuł mi się.
Wyjeżdżaj stamtąd, mnie nie denerwuj.
Popsuł mi się.
Bo cię kopnę.
Wiesz, mnie kopał. Nie dam sobą pomiatać, jak ty dałeś się pomiatać babce.
No, nareszcie. Dobra, dobra, jedź mnie nie drażnij.
Heh.
Powiesz mi, że jeszcze wiedziesz przede mnie, luju.
No proste.
Patrz to ham. I kurwa, i to jest realność gry, no.
No kurde.
Ja już się ustawiłem, czekam ładnie, pięknie, wjechałem sobie, mówię, w bruzdę, to on mi wpierdolił się tutaj w Bahamę, jeszcze po łuku pojechał jakby jak właściciel.
Bo najpierw jedzie właściciel, pan głównych ziemi, kurde włości, wielce milord Miki, a za nim dopiero jakiś chłystek sługa Adam.
No, sługę to se musisz najpierw kupić, a ty nawet...
Nie muszę, dostałem ciebie.
Nie, nie, żeby mieć, to trzeba dużo pieniędzy wydać, pamiętaj.
Ta.
Kupę tych twoich włości byś musiał oddać.
Jeżeli dla ciebie, kurde, złotóweczka to jest dużo.
Złotóweczkę. Ty widziałeś, chłopcze, kiedyś złotóweczkę.
Więcej razy niż ty.
<laughs> Ja więcej zarobiłem w życiu niż ty. No ale dobra, omińmy, omińmy już te włości twoje, bo za dużo, za dużo.
No, no pewnie. To, że zarabiałeś stówę na miesiąc, no.
Dwie.
<laughs> Z czego jeszcze musiałeś szefowi dać stówę, żeby cię trzymał w robocie?
Dwie. Nie ob-, nie obrażaj, nie obrażaj praktyk. Nie obrażaj praktyk, yy, mechaniki, bo, bo ty nie, bo ty nie lepszy jesteś.
A czy ja obraziłem? Ja nie obraziłem.
Powiedziałeś, że stówę, a się dostaje dwie.
No to tyż mi obraza, kurde, stuwa w tą czy w tą to.
O, jakbyś ty tak pracował, to byś zobaczył, jakie jest życie.
<laughs> Ej, dopiero teraz się skapam, że ten pług ma jeszcze jedno kółko takie.
<laughs> Dobra. Miki? Subcio, co nie?
Ej, dziwne to jest trochę. No, to możemy dalej. <laughs> Adaś, piękne wycofanie. <laughs> Zajechałem ci drogę, wiem.
Dzięki.
<laughs> Ada, ale to jest pług obracalny, obraca się.
I, i, i... No popatrz, no ale zanim u mnie się to włączy, to...
Ogólnie fajna animacja tu jest tego, tej ziemi odwracania, taka spoko dosyć.
To ciapek chyba przyjdzie. Mhm.
Tylko ten kurz troszeczkę taki jest, no. No nie wiem.
Lujo-, lujowy trochę, co nie?
W realu chyba tak się nie kurzysz. Chociaż czasem się kurzy.
Zależy jaka to ziemia, to sucha ziemia, bo tu, bo tu chyba kaski i gnój rozrzucą.
No to są pioseczki.
<laughs>
I gnój wysuszył ziemię, nie?
Bardzo. <laughs> Kiedy my to...
To jest...
Ale pomyśl sobie, kiedy ten obornik to był rzucany. <laughs>
Dawno temu, na let's playu.
Półtora tygodnia temu, żeby cię nie skłamać.
No. Ale i tak robota, tak, takimi puszkami to idzie, nie?
Mhm.
Ogólnie standardowo mapa Holzhausen.
Ale ja myślę nad zmianą u siebie. Że gdzieś
Adam myśli, podsyłajcie może jakieś ciekawe mapki, może coś się wybierze. No najlepiej, żeby miały powgrywane już wszystkie mody sieczek, gnojówki, oborniki i tak dalej, tak?
do mnie na F B. V dwa to, to właśnie to taką szukam, żeby tak zmienić trochę, urealnić tą grę. Znaczy Holzhausen jest bardzo fajną mapą, bo chyba mi się nigdy niby nie znudziła ta mapa, ale po prostu chcę dorzucić coś nowego, żeby było ciekawie. Miki tam da link do mojego F B, więc tam możecie podsyłać nowe wszystkie pierdółki.
Właśnie, Adaś sobie założył Facebooka.
Tak, bo już Miki mi tak truł dupę, że już musiałem założyć tę Facebooczkę, bo trułeś dupę, po-, gorzej niż niekiedy babka trułeś mi dupę.
Nie trułem ci dupy. Nie. O. Babka to ci nie truje dupy, na co innego robi z tą dupą. Ale to, to już...
Twoją? A, to żeby...
Nie, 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 ja to nie będę, nie będę się to odzywał na odcinku, bo to nie jest temat taki do gadania, no.
Jak, twoj-, jak twoją, to... Właśnie, Miki.
<laughs>
To co, co ona robi z swoją dupą, to ja nie będę wnikał. <laughs>
Dokładnie, no, po co? Ale to, jak to wygląda, zobacz.
Pozwolę moje.
Tu masz wywieziony gnój gdzieś dotąd, no to masz taki na środku taki ten.
Właśnie, ja się tak dziwię, jakim cudem wy tu wywaliliście ten gnój, że to taki w środku ten...
Bo brakło.
No ale że tu tak w środku taki pasek...
No bo jeździli dookoła.
Aha. Przeważnie się jeździ jedno obok drugiego, że jak zabraknie, to tak. <laughs> To, ale serialnie, tak dziwnie zrobili, nie? Tak w środku taki pasek.
<laughs> Bo tu jeździli dookoła, potem w poprzek.
No, grubo powiem ci.
I tak wyszło, ale jakoś tak wyszło, że gnoju brakło.
Jajcarze, to ja mogłem z tą gnojówką przyjechać, przecież tutaj bym to...
Ale to, ta gnojówka to by, wiesz, musiałbyś odczepić ten agregat z tyłu.
<laughs>
Ale żeś tu prosto wjechał, jasino.
No, ty też na po łuku wjeżdżasz, nie oszukujmy się, no. Tym piękno, tą pięknością nie da się prosto wjechać.
No nie no, w realu też po łuku wjeżdżam niekiedy.
Właśnie, i to jeszcze kurde jest... Ile to masz? Cztery skiby, tak?
Gdzie?
W M F-ie.
Trzy.
Trzy, o Jezu, no to widzicie, on po łuku trójką wchodzi, a tu ma ile? Siedem czy osiem? <laughs>
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurde, poczekaj. Trzy, sześć, dziewięć.
Dziewięć, no to dziewięć, a trzy, no to różnica. Ja myślałem, że trzy czwórkę w ogóle masz przy M F-ie.
Nie, kiedyś miałem.
Miałeś czwórkę?
No.
Przy M F-ie?
No.
Tak?
No.
Patrz, tyle lat, tyle lat żyję i jeszcze takich rzeczy nie widziałem.
Serio. No nie?
Ale tutaj ładnie teraz po łuku wejdę. <laughs> Kurwa.
Ja wszedł bokiem. Ja nawet nie...
Aż mi, aż mi, aż mi kierownica uciekła z tego wszystkiego.
Się kierownica się.
No ale
Ogólnie case'ik bardzo ładnie ma w środku. Fajnie tak. Kurde, jak krzywo aż pojechałem.
Misiek też ma fajnie w środku. Nie, ogólnie ładnie widać, jak się orze w środku.
Nie.
Ty, ale jaja, beka w chuj.
A z tyłu fajnie powidać.
Mhm, szczerze, fajniucho widać.
Ups.
U mnie też miała być orka, ale kiedy będzie, to może z widzami zagram orkę? O.
Lepiej nie. O, Adam, ale tu prosto boję. <laughs>
Ty, ja zaraz jak tu jadę, widzisz mnie?
No.
I teraz tak pojadę prosto w tego bina i akurat wyrównam.
No, na pewno.
Serio, pojadę tu prosto.
Nie!
<laughs>
To zaraz kończymy nagrywanie, tylko poprzeczniak to zrobię. Bo
Ty dobrze, bo akurat ja tam dojadę już prosto. Pa, beka, beka, beka.
możesz tu wyrównać.
Wiem, wiem, pojadę prosto już tam.
Możesz tu moje to wyrównać jakoś tak w miarę, bo tak pojechałem trochę źle, ale... Ale tak chciałem. Pa, ty ten znak chciałem, a on się pojawił już.
Pojawiam się i znikam. Taka moja taktyka.
Jo?
<laughs> Dobra, to, to ja już pojadę tam do drogi prosto.
Czemu? No. Teraz powiedz tylko, o Boże. Trochę miedzy załapię, dobra. Ua. Ale nie no, te tekstury trzysta sześćdziesiąt wymiatają, no Boże, ja teraz już...
No, szczerze, zajebiście. Przy, przy kultywacji jest najlepszy, albo w ogóle.
Ups, to się tak... Kultywacja, ale orka też spoko wygląda.
O, wiesz, bardziej realnie.
No jak robisz zygzaki, to tym bardziej.
<laughs> Wiadomo. Nauka od Mikiego z M F-a.
Kurde, prosto.
E, ty nawet ładnie wjechałem tutaj.
No.
Zaskakująco. Ale i tak to co?
Tak trochę to krzywo, ale nie, mi się podoba taka, lepiej niż takie proste w kółko, to jest jednak.
W kółko, no ale tak, bo jak gdzieś krzywo pojedziesz, to potem ci się pod kątem robi taki, co nie?
No, dlatego to jest, o to chodzi, to jest spoko.
Przy siebie to mi się też podoba.
Czemu przeze mnie?
Przy siebie mówię, przy siebie.
A przy siebie, ja <laughs> przeze mnie zrozumiałem.
O Boże, brzozę jebłem.
Matko bosko. Ja, ja tam właśnie tak naokoło brzozy objechałem.
Na, na stówę będę, za sto razy będę zakręcał, ale wykręcę.
No nie, fajna orka by była na w trójkę czy w czwórkę, to orka to by była chyba w dziesięć minut.
No tak, tylko to by trzeba było, wiesz, dwie osoby, dwie drugiej, nie?
No przecież nie, nie pieprzylibyśmy się tak jak ja z tobą.
Dobra, to ja myślę, że będziemy kończyć Let's Playa. Adam tam poczekaj, ja tam przejadę jeszcze raz tylko tam do ciebie. Tam czekaj na końcu już.
Leć, ciągle leć w stronę słońca. Teraz ja śpiewam u siebie, dobra.
Też ominąłem <laughs> brzozę.
<laughs> Jak ty śpiewasz u mnie na let's play, to ja pośpiewam u siebie.
Dobra. Więc może pojadę na środku jeden przejazd, tak. O. Fajniej będzie urozmaicenie.
Fajnie cię widać, jak mam kamerę z przodu.
Ale ściąga trochę ten case.
No ja bez obciążnika i właśnie zero ściągania.
No i trochę znosi. Jak tak bym chciał jechać.
Ale ty masz, masz przecież obciążnik budowany.
Mam, ale nie mogę, no właśnie, budowany. Ale nie wiem, ogólnie model tego case'a jest moim zdaniem jednym z lepszych w grze. Ogólnie ten ciągnik taki fajny.
Dobra.
Też ten Orlan twój też nie jest brzydki, ale mało nim grałem ogólnie. O Boże, ale puścił go.
On jest aż zaskakujący, co nie?
Jak to? Zobacz, jak to jest... <laughs> Nie, dobra. Nawet już nie mam pytań. Adam, co ty robisz?
A zawijkę robię.
Robisz zawijkę, to podjedź do mnie, chodź.
Zaraz, akurat że poprzecznik zrobię. Co myślisz?
No gdzie jeszcze? Przecież się nie zaorali do końca.
Ja tylko chociaż tutaj ten kawałek.
No na serio.
Mhm.
No bez filmu.
<laughs> O Jezus, ty! Ale mnie rzuciło. Śmiesznie.
Adam, no weź, no nie rób sobie ja.
No przecież to i tak skończymy poprzedniak z tej strony.
A dobra, bo tu jest... No dobra, w sumie już mam jak zrobić. To niech ci będzie.
Przecież nie będę po łuku poprzedniaka robił, nie będę robił tego samego błędu co ty.
Masz coś tutaj tak do oru.
Dobrze, już smykaj stąd, bo w żywo podwieziesz. Realny człowieku. Ogólnie hejt dla Mikiego, bo nie poszedł do szkoły, tylko nagrywa właśnie let's playe.
Dokładnie, stań ładnie koło mnie.
<laughs> Może tak? Mogę tak stanąć?
Albo przy mnie. Możesz. No, także dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Na razie.
Baba.